Czy wiesz, że gdyby dokładnie przeliczyć te stadia na kilometry, to okazałoby się, że uczniowie przepłynęli w łodzi bez Pana Jezusa około połowę szerokości jeziora Galilejskiego? Dopiero potem Jezus im się ukazuje i pomaga im. Zobacz więc, że czasami w naszym życiu duchowym może być tak, że płyniemy sami, że jesteśmy w tej łodzi tylko z naszymi braćmi i siostrami. Ale zobacz, przede wszystkim to nie jest tak, że jesteśmy tylko z braćmi i siostrami i że Jezusa nie ma. Jezus cały czas jest z apostołami w tej łodzi, w sensie takim duchowym, przenośnym, metaforycznym. Nie opuścił ich ani na chwilę. Ale też chce im być może Jezus pokazać, że w nich samych drzemie też ogromna siła, że sami z siebie mogą pokonywać też wiele różnych trudności, które mogą być symbolizowane przez burzę na jeziorze. Więc zobacz, że we wspólnocie i w tobie samym już drzemią ogromne siły duchowe.